Tor wyścigów konnych Partynice ma za sobą bardzo udany rok. W ostatnich 12 miesiącach udało się wprowadzić nową jakość związaną z gonitwami. Teraz obiekt i ludzie z nim związani są nominowani w wielu kategoriach w różnych plebiscytach.
Bardzo się cieszymy, że i Gazeta Słowo Sportowe, i Gazeta Wrocławska doceniły nasz wkład w rozwój wyścigów. No myślę, że zarówno w jednym i w drugim plebiscycie gdzieś będziemy w czołówce. To, że już odbieraliśmy nagrody na gali wyścigowej za wydarzenie roku, na gali, która się odbywała w PKOl-u, odbieraliśmy nagrody na dorocznej gali jeździeckiej w Zamku Kliczków, pokazuje, że zostały zauważone wyścigi i bardzo się z tego powodu cieszymy.
Rok 2014 to nowe wyzwania. Sporo się zmieni, wyścigi znów zyskają.
Dokładamy kolejny dzień wyścigowy dla koni w galopie. Będziemy ich mieli 17. Do tego wzrasta pula nagród, która ma być w poszczególnych gonitwach równa gonitwom warszawskim. To jest też bardzo ważna sprawa ze względu na po pierwsze prestiż, a po drugie na to, aby zachęcić tutaj właścicieli i hodowców do tego, aby swoje konie oddawali do treningu.
W tym roku będzie też przyjeżdżać więcej gości z zagranicy. To efekt zmian związanych z bezpieczeństwem. Dla Czechów, Słowaków czy Niemców to niezwykle istotne.
Po tym sezonie, który był takim sezonem przełomowym, wiele osób się przekonało, zwłaszcza obserwując to, co się dzieje, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa toru, infrastruktury. Właśnie zakończyliśmy inwestycję dotyczącą drugiej części nawodnienia toru, co jest niezmiernie istotne, jeżeli chodzi o bezpieczną, miękką bieżnię dla koni wyścigowych. Jesteśmy w trakcie przetargu dotyczącego ogrodzenia toru, co też jest no, takim światowym standardem, którego nie było, a będzie już w tym roku na torze wrocławskim. I do tego zmieniamy w gonitwach płotowych przeszkody, które mają być też bardziej bezpieczne dla koni.
Pierwszy dzień wyścigowy w 2014 roku odbędzie się 27 kwietnia.